Jak zrobić, żeby nie zasechł nam korek od kleju, silikonu, akrylu i tym podobne? E, oto szybki sposób, którego ja używam i zdaję bardzo egzamin. Następująco musimy zrobić tak, że wyciskamy sobie troszeczkę więcej, troszeczkę śliny na palca i robimy taki koreczek. Nie przyklei nam się ani do palca, ale przyklei się nam do tej końcówki i zrobi nam się szczelnie, przez co powietrze nam nie wleci do środka i klej nie zaschnie. Można użyć śliny, można użyć jakiegoś płynu do naczyń, tak żeby sobie tutaj to właśnie zaklepać w ten sposób. I jak sobie wyschnie i będziemy chcieli ponownie użyć kleju, wystarczy ten korek sobie przekręcić, oderwać i mamy cały klej w super stanie, niezaschnięte. Nie musimy nic tutaj wkładać, wygrzebywać zaschniętego kleju, tylko odkręcamy sobie ten właśnie zaklepany korek i mamy klej jak nowy. Mam nadzieję, że przydatne. Pozdrawiam.